Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj środę, dwudziestego ósmego sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych i mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Dzisiaj Ewangelia to jest opowieść o kontraście pomiędzy tym, co widać na zewnątrz, a tym, co się dzieje w środku, gdzieś głęboko w sercu. To jest też opowieść o doświadczeniu wielu z nas. Ten kontrast w nas czasami trudno jest pogodzić. Ważne jest to, by mając świadomość tego kontrastu w nas, krok po kroku, dzień po dniu, może rok po roku, coraz bardziej go minimalizować. Tak, żeby to, co widzą ludzie, to, co zewnętrzne, stawało się coraz bardziej spójne z tym, co w środku. A jeśli jest tak, że to, co w środku jest lepsze od tego, co na zewnątrz, to niech to, co w środku, coraz bardziej przemienia i przenika na zewnątrz, tak żeby wreszcie stać się jednością. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.